Do przygotowania pierników będzie potrzebna przyprawa korzenna. Można ją kupić w sklepie lub zrobić własnoręcznie. Przyprawy nierozdrobnione, takie jak goździki, anyż czy pieprz, należy zmielić w młynku i wymieszać z cynamonem, imbirem i gałką muszkatołową. Do przygotowania pierników będzie potrzebna mąka pszenna i żytnia, jajko, cukier, miód, masło, woda, kakao, soda i suche drożdże. Cukier, masło, wodę i kakao podgrzewaj do momentu, aż cukier się rozpuści. Po zdjęciu z palnika do garnka dodaj przyprawę do piernika i miód. Mieszankę odstaw do wystudzenia. Mąki wymieszaj z sodą i drożdżami. Dodaj jajko i mieszankę miodową. Wyrób ciasto za pomocą robota z hakiem lub ręcznie. Ciasto odstaw na pół godziny. Po tym czasie ciasto rozwałkuj i wykrawaj dowolne kształty. Pierniczki piecz przez osiem minut w temperaturze stu siedemdziesięciu stopni w trybie góra-dół. W rondelku rozpuść czekoladę, masło i mleko.
Tak powstałą, gorącą polewą smaruj pierniczki.